Siema, jestem Marek, a ten dzień będzie najgorszym dniem w życiu Maćka, ponieważ wczoraj poinformowałem go o tym, że ma wstać o 7 rano oraz zacząć pracę, żeby odrobić pieniądze. Chciałbym cię oficjalnie poinformować, że jutro o godzinie 7 będziesz miał możliwość odrobienia pieniędzy, które straciłeś. Jak widzicie, po prawej stronie znajduje się już telewizor, mamy również z powrotem piekarnik, tutaj jest majster, który coś gotuje. A teraz idziemy zobaczyć, co robi Maciek. Maciek miał tutaj być i po prostu robić remont. Ściany miały być zrobione, ale tutaj widzę, że nic nie jest ruszone. Ale sprawdźmy, może przygotowuję sobie narzędzia. Maciek! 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 Okej, czyli w takim razie oszukał mnie i teraz zapewne dalej śpi. Majster, coś potrzebne na chwilę. Trzymaj kamerę. Trzymaj, trzymaj.
Czekaj.
Co robisz? Trzeba iść dym robić.
Kiedy?
Maćka tutaj w ogóle nie było.
Nie.
Miał być tutaj o 7 rano. Jest godzina 12. Ja sobie montowałem na spokojnie film, a on w tym czasie spał. Nie było go, w ogóle nic nie robił.
Nie.
No to teraz robimy dym.
Ale był ze mną w sklepie.
Co?
W sklepie był ze mną.
I co, poszedł spać?
Tak, chyba.
Gówniarzu! Co ty sobie myślisz?
Kurwa, co jest?
Śpisz?
Gościu!
Mówiłem wczoraj, 7 rano. Czy nie mówiłem?
A która dziś?
Która jest? A masz swój telefon? Po 12 już dawno.
No i co? Gdzie jest? Jak mi telefon, to cię...
Jest wszystko. Teraz idziesz, idziesz, idziesz w tej chwili.
Weź tą rękę.
Do roboty, ja ci pokażę, co robić. Masz ściany robić, gówniarzu ty jeden. Już! W tej chwili. No co? Chyba sobie żartujesz ze mnie. A wczoraj na telewizorze oglądałeś rzeczy.
Co oglądałem? Kiedy?
Widziałem na własne oczy, jak oglądałeś.
Na długo se widziałem.
Tutaj masz robotę do robienia, tak?
Co mam zrobić?
Malować ściany.
Jak one pewnie nie są dokończone nawet.
A ja cię przypilnuję.
A kto to tak robił? Ty?
Co?
Chujowo ci poszło.
Co mi poszło źle?
No czemu tu są takie o?
Daj, dziękuję bardzo. Co ci się nie podoba?
No nie widzisz? Tu są takie...
Słuchaj, gówniarzu mały.
Nie ruszaj tam.
Co?
To musi wyschnąć.
A to ty jednak robiłeś. I co? Wykorzystałeś go, żeby robił zamiast ciebie? Słuchaj, gówniarzu mały. Będziesz dzisiaj tutaj zapierdalał. Także bierz wałek, ja będę cię pilnował.
Mhm.
Najpierw musi podszlifować.
Co mówisz?
Musi być podszlifować.
No właśnie, szlifuj, szlifuj.
Rękawiczki mu.
A czym masz szlifować?
Papierem.
Nie będę nic szlifował.
O, właśnie, właśnie. Masz tutaj papier, szlifuj.
No i co ja mam szlifować?
Chcesz do Warszawy jechać?
Co ja mam szlifować?
No ścianę, tutaj, tak?
Gdzie? A przecież to mokre jeszcze jest. Powiedział, że musi wyschnąć.
To tutaj szlifuj, o.
Ty! Majster, gdzie?
To już można.
Dobrze, w takim razie niech oni się dogadają.
To można.
Zapraszam Państwa do oglądania. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby nie subskrybować tego kanału, nie klikajcie tego przycisku, który znajduje się na moim palcu, tam na dole. I w dzisiejszym odcinku będziemy pełnić nadzór nad Maćkiem, wymyślimy mu jakieś specjalne zadania. Telewizor na szczęście udało się odzyskać, piekarnik tak samo, ale oczywiście pieniążki trzeba odrobić. Remont też musimy jak najszybciej skończyć, dlatego będziesz zapierdzielał, aż ci ręce odpadną. Zapraszam do oglądania. Dobrze, także jak widzieliście, udało się Maćka obudzić. Ja przygotowałem sobie magiczne krzesełko budowlane. Będę musiał po prostu kontrolować Maćka, żeby nam nigdzie nie uciekł. Usiądę sobie i tyle, bo trzeba go po prostu obserwować. Gdzie on jest?
Ręce moje.
Ręce będziesz mył, gówniarzu? Co ty robisz?
Ręce myję.
A co miałeś robić?
Ręce myć.
Pracować miałeś.
No pracuję, muszę się przygotować chyba, co?
No i Odetnę ci wodę teraz.
Przecież ty się nie znasz na odcinaniu wody.
Tak?
Idź się hodowlą jedwabników zajmij, elo.
Odetnę. Zamknij się, idź tam do pracy, a ja ci wodę odetnę, zobaczysz. Więc tutaj wystarczy przekręcić.
Drzwiami chcesz dostać?
Idź stąd. Dobra, coś tam pogrzebałem, powinno działać. Maciek! Spróbuj. Do roboty.
Gdzie jest woda?
Nie ma wody, nie będziesz mył rąk. Tutaj jest praca do zrobienia.
Rękawiczki jakieś?
Nie ma żadnych rękawiczek.
No to nie robi.
A tobą pomalujemy ścianę później.
Proszę bardzo.
Masz taki pędzel na łbie.
Ja tutaj siadam. O, tu masz rękawiczki, zobacz. Widzisz? Tutaj masz rękawiczki. Masz rękawiczki tutaj. Jedna.
A to moje.
Dobra, pożyczysz mu.
Nie.
Dobra, to tutaj masz jeszcze jedną. Masz jedna, druga.
Tu są nowe.
I bierz się za robotę. Gdzie tam nowe? On nie zasłużył sobie na nowe.
Maciek.
To chyba nie na tą rękę.
Weź sobie nowe.
No masz. Tutaj ma być wszystko zeszlifowane. Zaraz będziesz to wszystko malował. Zdaj sobie sprawę.
Nie.
Tutaj jeszcze trzeba też otynkować, nie?
Tam nie, on tylko może poszlifować i pomalować.
No jasne, on będzie wszystko robił. I tutaj zaczniesz mi już panele kłaść dzisiaj.
Niezłe rękawiczki, skąd ty je żeś wziął?
Nie interesuj się, tylko rób to. A ja się przyglądam.
Wiesz, że to mi zejdzie z cały dzień, nie?
Rób.
Będziesz musiał mi spodnie nowe kupić.
Dobra, rób.
No co jeszcze?
Teraz bierz odkurzacz, odkurzaj tutaj, bierz farbę i maluj.
Czemu ja mam odkurzacz?
A kto ma to zrobić za ciebie?
No ja... No. Gdzie jest odkurzacz?
Szukaj.
Znalazłem.
No, przez ostatnie 5 minut jakoś w miarę sobie radził. Myślę, że można go zostawić i za chwilę sprawdzimy sobie efekty jego pracy. Ja w międzyczasie będę musiał zmontować film na jutro. Skończyłeś?
No już.
Podkurzane, tak?
No dobrze chyba jest.
Patrz, mam tutaj szmatkę nawilżoną.
No i co?
Jeżeli będzie brudna, to masz przesrane.
Te?
Dobra, wycieramy tutaj.
No nawilżona to chyba jasne, że będzie brudna, co?
I co to ma znaczyć? Widzisz to? Widzisz to?
Co?
Jeszcze raz odkurzaj.
Czemu? A przecież tu nie ma co odkurzać!
Ma być dokładnie.
Patrz, nie ma co odkurzać, bo to jest mokre, dlatego się zbiera. A tak to jest przyklejone i się nie da, czaisz?
Dobra, chodź, chodź za mną, pokażę ci coś. No idź, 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 idź przede mną, idź.
Gdzie?
W prawo. W prawo, jeszcze raz, tutaj, tu wchodź.
Gdzie? No ale przecież tu jest garaż.
No tak, idź tam.
No i co?
Prosto, zapalę ci światło. No idź, idź, szybciej.
No i co? Mi zimno w nogi.
No dobra, trudno, trzeba było buty ubrać.
Co?
Tu, zobacz, widzisz to? Bierz to.
No farba. Co?
Tak, tak, ciężkie czy lekkie.
Jedno? Przecież tu prawie nic nie ma, to jest...
I jeszcze to.
Ała, kurwa.
Ojejku. Dobra, wałek masz i tak dalej do malowania?
Nie.
No to musisz wziąć. Ale nie ma wałka, także musisz sam sobie zorganizować.
Tobą pomalujemy, bo ty pędzel masz na łbie.
No widzisz, jaki zdolny chłopak jesteś. Ogólnie to jesteśmy...
Dawaj, moczymy łeb.
Maciek, uspokój się.
Dawaj głowę!
Ogólnie cicho. Ogólnie jesteśmy 5 godzin do tyłu. Miałeś wstać o 7 i zacząć robotę.
A wiesz, że mi się jeszcze spać chce?
Dlatego musisz robić wszystko 2 razy szybciej.
A.
Bierz to i maluj.
To czym?
Nie wiem, zorganizuj sobie coś.
Przecież to trzeba zagruntować wpierw.
No to masz tutaj grunt, tak? Nie widzisz?
No mam.
Dobra, masz 10 minut na organizację narzędzi i sprawdzamy. Tak? Ja tutaj czekam, odpalam stoper I masz 10 minut na organizację narzędzi. Wszystkiego, tak?
To się poczekamy.
No to sobie poczekamy.
No i co dalej?
No, organizujesz narzędzia, czy co?
No ale skąd? No pędzel mamy, już mówiłem ci.
Nie odzywaj się tak do mnie.
Tak o, patrz.
Nie odzywaj się, zostaw mnie, zostaw mnie.
To.
Zostaw mnie!
Wezmę cię tak za głowę i będę tak jeździł.
Organizuj sobie lepiej wałek, tak?
Nie.
No to nie, ja mam czas.
Ja se ręką będę chlapał. Tak o, mam do ręki wziąć.
A rób se co chcesz. Ma być dobrze zrobione, tak? Rozsmaruj to. Dobra, ty jesteś najgorszym karłem, jaki istnieje. Mini Mike jest 1000 razy od ciebie lepszy. Ja ci załatwię ten wałek.
Ubrudziłem ci bluzę z Calvina Kleina.
Maciek! Chodź tu w tej chwili! Ucieknij, że głupi. Co, znowu uciekł, nic nie robi? Co ty robisz?
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Czemu uciekasz? Musisz tą ścianę wyczyścić szmatką, tak? Zgadza się?
Co zrobić?
Szmatką wyczyścić, bo jest zakurzona. Albo odkurzyć. Tutaj masz wałek. Słyszysz? Masz wałek. No, karłowaty wałek. Farbę bierzesz, farbę.
Grunt!
To grunt bierzesz.
Czemu nie tym?
Bo ten jest za duży na ciebie.
Z tym się będę męczył.
No o to chodzi właśnie. Mówiłem, że ci dzisiaj ręce odpadną, tak? Nie, to jest specjalne zabezpieczenie, żebyś tego nie używał. Mały, tak? Aż ci ręce odpadną. Maciek, zakładaj, mały.
Nie, nie będę się męczył.
No nie założysz tego. Te karły są z dnia na dzień coraz głupsze.
Co nie założę?
Masakra. Może rzeczywiście damy mu inny wałek? Chociaż nie wiem, czy się znajdzie.
Weź jej pomóż!
Chyba się znajdzie taki. Mam jeszcze. Mogę dać ci taki, bo innego nie mam i tak.
No, tym też nic nie zrobię.
Może większy się zmieści. W każdym razie masz.
Dobra, porobię z tym.
Ale najpierw ścianę musisz odkurzyć, tak?
Jaką się mam?
Odkurzacz bierz i musisz usunąć kurz. Rozumiesz?
Nie.
Usuń kurz ze ściany. A ja ci dam specjalne narzędzie do tego. O, teoretycznie to się powinno robić odkurzaczem, ale trudno, tym też można. Masz.
Co ja mam tym robić?
Ścianę odkurzyć.
Kręcić tako?
Tak.
Czy tako?
Rób jak uważasz. I zobacz co robisz! Zobacz co robisz! Widzisz to? Na salon wszystko idzie. Z tej strony. Maciek! Zobacz ile kurzu tutaj jest teraz. No, odkurz ścianę i zabieraj się za malowanie. Dobrze, teraz specjalna komisja sprawdzi, czy ściany już są wyczyszczone.
I co?
W granicach tolerancji. Możesz przejść do gruntowania.
A czym to się robi?
To się robi.
A te poprawki, co tu były, to są starte?
Jakie?
No tu takie były mazy.
No tu zdrap, tu, a tutaj to ja nie wiem, nie widzę.
Tu.
Dobra, gruntuj to, tak?
Pokaż.
Tutaj były takie leciutkie tu.
No, no to poprawione. Tu trzeba, to jest kreska, trzeba doszlifować.
No, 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 widzisz? Widzisz co zrobiłeś, Gamoniu? Ej, rób to!
Morda! Gdzie jest ta kreska?
I tak to właśnie ma wyglądać. Dzisiaj to wszystko musi być już skończone, ponieważ
To po co ja to odkurzałem? Jak ja mam dalej szlifować?
tutaj tylko kreseczkę już skończyłeś szlifować.
Nie, jest kreska.
Dobra, to zmasz ją, ale dzisiaj to wszystko musi być skończone. A co mam na myśli mówiąc skończone? Mam na myśli to, że właśnie tu gdzie stoję nie może już być tych płytek, tylko muszą być panele. Ściany muszą być pomalowane oraz muszę wstawić swoje nowe meble i urządzić sobie przedpokój. A efekt finalny będzie na pewno zajebisty. Rób.
Koniec.
Teraz gruntujemy.
Co teraz? Jak?
Bierzesz wałek?
Takim małym gównem?
Mówiłem, że masz się zmęczyć. Bierz wałek.
A to znowu nowe wałki?
Jak chcesz, to możesz dać inne, no.
To w garażu jest, w wiaderku.
Gdzie?
Gdzie jest?
W garażu jest.
Gdzie jest?
No to ja ci pójdę.
To idź.
W kartonie.
Gdzie jest ten wałek?
W kartonie w garażu. Gdzie ty?
O, masz, Maciek, całą kolekcję wałków. Maciarzu głupi, gdzie jesteś? Gdzie on znowu poszedł?
Na dwór gdzieś.
Gdzie na dwór?
No na dwór już.
Zabiję go normalnie teraz. Ma pracować dziad, a co robi? Karzeł! Gdzie ty jesteś? Maciek! No, gdzie jest Maciek? Ty nie ma go!
Co?
Nie ma!
Chodź, zobacz.
Gówniarz jeden, mały. Miał od 7 godziny robić, jest godzina 13, już po 13 nic nie jest zrobione. Co?
Balkonem wchodzi.
Słyszę cię, dziadu zasrany! Już do roboty! Miałeś malować, tak? A ty co, znowu żarty sobie robisz?
Nie chcę.
Bierz się za wałek i ma być zrobione, tak?
Jaki?
Chcesz mieszkać? To ma być zrobione.
O, wałek. Co ja mam go myć?
Nie musisz.
Tylko nie wiem, czy dasz sobie radę, bo...
I co już? Dobra, teraz ja cię przypilnuję. Do roboty, gówniarzu. Raz, dwa. W tej chwili, szybciej. Proszę bardzo. Wałek tutaj. O.
Czemu to tak
Ma kapać. Dawaj, dawaj. Co? Maluj, maluj, ja wszystko widzę, pilnuję.
Czemu tu się takie gówienka zrobiły?
Oj, Maciuś, Maciuś.
No bo źle odkurzone.
No i tu też.
No.
Spieprzyłeś robotę? O, widać.
Nie, bo to jest farba.
Ale to.
To jest... co?
To.
No to jest wszystko od tego.
No tutaj zobacz, widzisz? Rozsmaruj to.
Wymieszana jest ta?
Farba?
No.
Wymieszana?
Są poprochy z wałka.
Wymieszana?
Ja nic nie mieszałem.
Zobacz.
No faktycznie.
O, znalazł się.
Musi ktoś ściągnął.
Ale dzisiaj jest okrutna strata. Zapewne skończymy to o pierwszej, drugiej w nocy. Nie, Maciuś? Jesteś gotowy na pracę do drugiej?
Tak, nie wymieszałeś i teraz co?
Ty masz to robić, nie ja. I co, czemu nie robisz?
Czekaj.
Czemu nie robisz?
No bo skończone jest.
Co? Gdzie jest skończone? A to?
Pieniądze się należą.
A to?
Pieniądze!
Jakie pieniądze?
No za robotę, dwa koła.
Ty chyba chory jesteś.
Skończyłem?
Miałeś odrobić swoje pieniądze.
No ale to ja, bo ten, bo to więcej ogólnie kosztuje i dwa koła ci oddałem i dwójkę mi Musisz dać jeszcze.
Dobra, a to co to ma znaczyć? Żeś tylko spieprzył, jest gorzej.
To majster przechodził.
I co? I otarł.
No, dwa koła.
Dobra, to teraz jeszcze nie skończyłeś.
Kto przetarł?
Ty.
Nie, to twój wałek.
Nie.
Nie, to majster przechodził.
Dobra, idź do tyłu, idź tam, prosto, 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 w lewo. Widzisz? Nie, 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 stój, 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 stój. Tu, spójrz się w lewo. Kolejna ściana czeka na ciebie.
Jedź!
No idę, idę. Ciebie zostawiam z wałkiem i farbą.
Spodnie mi odkupisz.
No odkupię ci, ale najpierw pomożę. Bierz grunt.
Jeszcze wlazłem rękawiczkę.
Rób.
Bo ja mam białą stopę całą.
Rób.
Idź.
No, myślę, że dobrze mu idzie. Są tam małe niedociągnięcia. Można powiedzieć, że spieprzył robotę, ale darujemy już mu.
Ależ na mnie żdry.
Idziemy sprawdzić postępy pracy Maćka. I co, Karle?
Co?
Czemu nic nie robisz?
Bo stoję.
Co zrobiłeś?
No, zgruntowałem.
No to co? Teraz? Ej, ty! Co on ma robić teraz?
Już nie mam siły!
Idź spać.
Nie, a tak serio?
O!
No, kończone.
Nie, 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 nie. Tutaj musisz tą ścianę wygładzić teraz. Tutaj na górze w szczególności. Wiem, że jesteś karłem, ale jakoś sięgniesz. Dalej, tutaj.
Nie chcę gładzić już.
Patrz, patrz, patrz. Musisz jeszcze wziąć tutaj flexa i tam tą rurę uciąć.
Już mnie ręka boli.
Rób, rób. Nie, tu nie, tu nie. Tutaj trzeba coś innego zrobić. Jeszcze nie wiem co, ale coś na pewno. No, ale tutaj...
A wiesz, że pobrudziłeś mi kurtkę?
Gdzie? Sam sobie pobrudziłeś.
Nie. Ty, przenosząc mi wałek.
A, no dobrze, no to trudno. Masz nauczkę. No, to rób.
No idź stąd!
Dobra, bo ten debil coś odwala, słyszę suszarka i nie powinno być. Maciek! Wyłączaj to w tej chwili!
Co?
Co ty robisz?
Suszę.
Chory jesteś?
Czemu? Oddaj suszorkę.
Co tam jest, gładź?
Tak.
I ty, debilu, gładź suszysz?
Suszorkę daj!
Ale tego się nie używa!
Co się nie używa?
Nie wolno.
Co za idiota! To przecież to wszystko odpadnie.
To co ja mam zrobić z tym?
Musisz poczekać, aż wyschnie, tak?
Tego się nie suszy takiego włosu?
Ty lepiej tutaj ścianę gruntuj, tak?
Ja chciałem wysuszyć właśnie.
W ogóle się nie znam. Idiota po prostu. Ale najważniejsze jest to, że zaczął już coś robić, także myślę, że za 2 godzinki ściany już będą gotowe, no i wtedy będzie mógł już kłaść panele. Chodź, nagramy, trzeba cię pochwalić w końcu. No chodź, nie wstydź się. No chodź.
No, jestem ja.
Mogę cię od góry nagrywać. Dobrze, tak więc Maciuś już się ogarnął i zaczął ładnie pracować, tak więc wielka... Nie zrobiłeś nic złego teraz.
No co ty, nigdy w życiu.
Mam nadzieję. Także ogromna pochwała dla Maćka. Tutaj jak widzicie ściana jest już cała biała, brakuje tylko farby i stwierdziłem, że w sumie mogę ci pomóc, żeby ta praca szybciej poszła.
To zapierdalaj, na co czekasz.
A już cię pochwaliłem. Już cię pochwaliłem, a ty co?
Pracuj!
Tak więc, żeby ta praca szybciej poszła, to pomogę mu. I wracamy do was po prostu, jak już te wszystkie ściany będą białe. I co dalej? Bo ja nie wiem, no ty tu jesteś kierownikiem. Wracamy do nich, jak wszystkie ściany będą białe i zaczniemy kłaść panele. O tak!
Dokładnie tak.
Bo znając życie, macie to po prostu w dupie, jak to malujemy. Także po co w ogóle to pokazywać? Widzimy się wkrótce.
Jak ci idzie?
Dobrze mi idzie. Już wszystko jest tutaj prawie zrobione. Za chwilę będziemy malować i będziemy kłaść panele. Który raz już mówię o tych panelach?
No, któryś na pewno.
No i tutaj właśnie gdzieś wyświetla wam się karta. Zagłosujcie, czy zostawiamy to, czy wyrzucamy to. Niby to jest fajne.
A umiesz kłaść panele?
Co mówisz?
Umiesz kłaść panele?
No przecież ja tą podłogę kładłem, co tam jest. Dajcie znać, czy to zostawiałem, bo to w sumie jest fajne i niefajne. Także decyzja należy do was.
Maluj.
A to ty nie miałeś tego robić?
Dobrze ci idzie. Zostaw.
Bierz pędzel, zaczywałek i maluj. Zobacz, już jest ciemno. Ile czasu zmarnowałeś dzisiaj?
W ogóle.
Ale Maciuś, i tak cieszę się bardzo, że się zmieniłeś.
A czemu to jest teraz takie?
Jakie?
Jakiś inny jestem teraz.
No bo wymieniłem, lepszy jest. Dobra, na całe szczęście Maciuś mnie wyręczył i ja już nie muszę pracować. Maciek, co robisz? Jak tam postęp pracy? Jak ci idzie? Co, ale co ty robisz?
Szlifuję, a wiesz, że to trzeba jeszcze wygładzić?
No wiem, widzę, no nie jest równe, tak?
Ale zastanów się, po co to gładzić?
Co? No, żeby było równo.
A co, ty będziesz na to patrzył, czy to jest równo? Ktoś ci przyjdzie i powie, że to nie jest wygładzone.
No teoretycznie to nie.
No na chuj to robić.
No i co? Ma być taka dziura tutaj?
Ty, co? To sobie tu postawić jakiś panel.
No dobra. Jak uważasz, ale jak widzicie, drodzy Państwo, tutaj już są wszystkie białe ściany. Między innymi ta jest biała, ta jest biała, tu jest białe. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby to ukończyć. Aktualnie jest godzina 2 w nocy, ale my nie poddajemy się i walczymy do rana, żeby jak najszybciej to zrobić. Czyli nie gładzimy, tak?
Chuj z tym.
No dobra, jak mówisz. W sumie mi też się nie chce, ja bym to pomalował, położył panele i do widzenia.
Albo możemy tak opa.
Co?
Ko bierzesz stąd?
A nie, to nie, bo to jeszcze gorzej. Zostaw to, zeszlifuj i najwyżej będzie dziura. Niestety dzisiaj, a w zasadzie wczoraj nie zdążymy już tego zrobić, a przede wszystkim nie zdążymy już położyć paneli, ale Maciuś jest chyba pełen energii.
Nie jestem.
Jesteś.
Nie jestem.
Jesteś!
Czemu?
Jesteś, masz energię, tak? Także Maciuś powiedział, że ma energię, żeby pracować tutaj całą noc. Ja już idę, jest już 3:30, także Maciuś, zabieraj się za robotę. Jutro około godziny 11 sprawdzę, jak to będzie wyglądało.
Chcesz dostać?
Maciek, rób to, tak? Także widzimy się po prostu z Państwem już jutro.